Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj krzyżówka za dziesięć z numerem piątym. Szukamy pięć tysięcy i Keno. Keno wysłane za osiemdziesiąt złotych na dwadzieścia losowań. Wysłane wczoraj, w sobotę. Sprawdzę dzisiaj. Wczoraj nie było jak. Sprawdzimy dzisiaj, co tu się wydarzy. Dobra, także nadrapię trochę krzyżówkę, bo tu będzie trochę sprawdzania. Tu już mam popisane losowania od jednego do dwudziestu i będziemy zaznaczać gdzie, co, jak. Dobra, nadrapię i widzimy się za momencik. W tym czasie daj yy, łapkę w górę oczywiście. I co? Widzimy się za moment. Dobra, jestem i będziemy sprawdzać. Tu mam kupon Keno, liczby osiem, dziewięć, dwadzieścia trzy, trzydzieści siedem i trzydzieści dziewięć. I takich liczb szukamy. Tu mam zapisane dwadzieścia losowań i będziemy sobie zaznaczać. Pierwsze losowanie dziewięćset czterdzieści. Jest dziewięćset czterdzieści? Tak, dziewięćset czterdzieści do dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć. dziewięćset czterdzieści pierwsze losowanie. Tu mam. O, można tak, bo potem będziemy szukać, bo to jest od wczoraj, to trochę to zajmie. Dobra, le, ojej. Tak, lecimy. osiem nie ma, dziewięć nie ma, dwadzieścia trzy nie ma, trzydzieści siedem jest i trzydzieści dziewięć jest, ale to jest dwójka, czyli nic. No teraz będzie trzeba yy, cofać to i jeden. Szukamy następnego, jest czterdzieści jeden. I lecimy. osiem nie ma, dziewięć jest, dwadzieścia trzy nie ma, trzydzieści siedem nie ma i trzydzieści dziewięć jest, ale to jest kolejna dwójka. Kasujemy i dwa. Szukaj. Jest czterdzieści dwa. Dobra. Trochę tu potrwa, no ale osiem nie ma, dziewięć nie ma, dwadzieścia trzy jest, trzydzieści siedem jest, trzydzieści dziewięć nie ma. Czyli tu są już przegrane. To teraz trzy.
Mamy trzy. I lecimy. osiem nie ma, dziewięć nie ma, dwadzieścia trzy nie ma, trzydzieści siedem jest i trzydzieści dziewięć nie ma, czyli przegrana. I teraz piąte losowanie, czyli czterdzieści cztery numer. I lecimy. osiem nie ma, dziewięć nie ma, dwadzieścia trzy nie ma, trzydzieści siedem nie ma i trzydzieści dziewięć nie ma. Kurczę, na razie kiepsko, nie? I kasujemy czterdzieści pięć. osiem <clears throat> nie ma, dziewięć nie ma, dwadzieścia trzy nie ma, trzydzieści siedem nie ma i trzydzieści dziewięć nie ma. No to lecimy siódme. czterdzieści sześć. czterdzieści sześć mnożnik razy trzy. osiem nie ma, dziewięć nie ma, dwadzieścia trzy jest, trzydzieści siedem nie ma i trzydzieści dziewięć jest. Znowu dwójka. No ale nie ma. Czyli teraz siedem. osiem nie ma, dziewięć jest, dwadzieścia trzy nie ma, trzydzieści siedem jest i trzydzieści dziewięć jest. O, jest pierwsza trójka. Mnożnik razy jeden. Czyli mamy cztery złote. Musiał gdzieś to, kurczę, widzicie, cztery złote tu mam. Zapiszę sobie tu pierwsze cztery. Dobra, tu jest. I teraz dziewięć. Czyli osiem, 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 szukaj. I lecimy. osiem nie ma, dziewięć nie ma, dwadzieścia trzy nie ma, trzydzieści siedem i trzydzieści dziewięć jest. dwa, ale to nic nie daje. I dziewięć, czterdzieści dziewięć. Dobra, szukać. Mnożnik razy jeden. Lecimy. Dziesiąte losowanie. osiem jest. dziewięć jest. dwadzieścia trzy jest. Jest trójeczka. trzydzieści siedem jest. I trzydzieści, jest! Piątka. Jest, siedzi. Kurde, mnożnik razy jeden. Ale jest piąteczka, czyli dwieście pięćdziesiąt złotych. W dziesiątym losowaniu. Jeszcze raz osiem jest. dziewięć jest. dwadzieścia trzy jest. trzydzieści siedem jest i trzydzieści dziewięć. No piąteczka dwieście pięćdziesiąt. Kurczę, szkoda, że nie ten. Ale jest dwieście pięćdziesiąt złotych. Czyli mamy dwieście pięćdziesiąt cztery w dziesięciu losowaniach.
To lecimy teraz następne, ale ja tu teraz muszę to jakoś inaczej zrobić, z tej strony przestawić. O, dobra. O, ale już jest dobrze, już jest dobrze, jest piąteczka, super. To teraz pięćdziesiąt. Szkoda, że raz jeden, ale dobra jest. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt. Jedziemy dalej, jeszcze dziesięć losowań. osiem nie ma, dziewięć nie ma, dwadzieścia trzy nie ma, trzydzieści siedem i trzydzieści dziewięć nie ma. Czyli tu jest przegrana. Czyli dwunaste teraz. pięćdziesiąt jeden. Szukaj. osiem nie ma, dziewięć nie ma, dwadzieścia trzy też nie ma. trzydzieści siedem, trzydzieści dziewięć, trzydzieści siedem jest tylko. Czyli tu jest trzydzieści siedem tylko, dobra. Czyli tu też nie ma. Teraz trzynaste losowanie. Mamy pięćdziesiąt dwa. Dziś mama piątka jest.
To dobrze, bo się wydatki szykują, to dobrze.
Ale tylko raz jeden było. trzynaście, osiem nie ma, dziewięć jest. Źle mi się tu pisze. dwadzieścia trzy nie ma, trzydzieści siedem i trzydzieści dziewięć jest, czyli trójka. Trójka razy dwa, czyli osiem złotych. Kolejne osiem złotych zapiszemy. osiem złotych. Dobra. Czyli mamy już spoko. I teraz następne losowanie. pięćdziesiąt trzy. pięćdziesiąt trzy. osiem jest, dziewięć jest, dwadzieścia trzy jest, super, trzydzieści siedem jest, czwóreczka i, i co? Jeszcze raz osiem, dziewięć, dwadzieścia trzy, trzydzieści siedem, trzy. Druga piątka jest, razy trzy, siedemset pięćdziesiąt. Ja pierdolę, na jednym kuponie dwie piątki. No jest siedemset pięćdziesiąt. Trzeba zapisać. Jakie? Już jest tysiąc dwanaście. Ja. Ale jazda bez trzymanki.
cztery. Jeszcze losowania są. Ale tego już nie... Pierwszy raz mam na jednym kuponie dwa razy pięć. osiem jest. dziewięć nie ma. dwadzieścia trzy, trzydzieści siedem i trzydzieści dziewięć nie ma. Ja pierdyle, nie mogę uwierzyć w to. pięćdziesiąt pięć. Jezu. Ale kurczę, już tak nie miałem. osiem nie ma, dziewięć nie ma, dwadzieścia trzy nie ma, trzydzieści siedem i trzydzieści dziewięć to jest dwójka, tu nie ma nic. Lecimy następne sześć, ale Jezu, już jest tysiąc. Ale jazda. Czyli osiem nie ma, dziewięć jest, dwadzieścia trzy nie ma, trzydzieści siedem i trzydzieści dziewięć nie ma. Jeszcze trzy losowania. sześć, siedem. osiem nie ma, dziewięć nie ma, dwadzieścia trzy jest, trzydzieści siedem jest i trzydzieści dziewięć jest. Dwójka razy jeden, czyli cztery złote kolejne. Zapiszemy. Oj, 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 oj. pięćdziesiąt osiem, ale jazda. pięćdziesiąt osiem. osiem jest. dziewięć nie ma. dwadzieścia trzy nie ma, trzydzieści siedem i trzydzieści dziewięć. Tu jest dwójka. I ostatnie losowanie. pięćdziesiąt dziewięć. Ale kurczę jest, ale ja pierniczę, ale jazda. osiem nie ma, dziewięć nie ma, dwadzieścia trzy nie ma, to już tu nic nie będzie. trzydzieści siedem i trzydzieści dziewięć. Ja pierniczę. To się, nie, to się zdarza tylko raz. Ale jazda. No, jeszcze tak nie miałem. Dwie piątki. W dziesiątym losowaniu piątka razy jeden, dwieście pięćdziesiąt złotych. jedenasty, dwunasty, trzynasty, w czternastym losowaniu piątka razy trzy, siedemset pięćdziesiąt złotych. Tu i tutaj osiem i dwa razy po cztery. Kurde. Na jednym kuponie dwie piątki. Tu razy trzy razy jeden. Ale super. Czyli kupon warty tysiąc, ile? tysiąc osiem, dwa, tysiąc szesnaście złotych. tysiąc szesnaście złotych na tym kuponie. Coś pięknego. Ha! Jest, siedzi. Dwa razy pięć siedzi. Ale jazda. To jakbym wysłał tak na pięć losowań, no i tu to by mi weszło no, no, no dwie piątki na pięć losowań. Raz, dwa, trzy, cztery. No w pięciu losowaniach dwie piątki. Coś pięknego.
Ura! Fanfary, druga piątka, siedemset pięćdziesiąt misiek.
No.
Co no? No ciesz się.
To, to brawo. Dwa razy siedemset pięćdziesiąt?
Nie, raz siedemset pięćdziesiąt i dwieście pięćdziesiąt, nie?
A?
Dwie piątki na jednym kuponie, rozumiesz to?
No proszę.
Ale kurczę, wlazło. Ha!
No to fajnie.
Jest. Piękna sprawa. Dobrze jest. Nie trzeba psuć. Jeszcze zobaczymy. Może coś tu dojdzie. W krzyżówce. To nic, jutro pójdziemy se wysłać znowu może.
No, to życzę powodzenia.
Nie, nie, muszę odczekać, zawsze tak jest. Nie, nie, nie. Muszę teraz odczekać. Dwa, trzy dni i znowu wysłać. Tu mamy, bo jak zacznę tak wysyłać, to nic z tego nie będzie. Zawsze muszę odczekać po wygranej. J. Kurczę, ale co? Nie mogę uwierzyć, że dwie piątki w jednym kuponie. F. Zawsze to coś, nie? Tysiąc miedzian, nie wiem, no po prostu oddało mi to, co człowiek traci, no to teraz oddają. No zawsze mówię, że jest ta kumulacja i potem fach. Tylko że Keno to tak, Keno mnie lubi. I dobrze. Y. Wybuch, czyli Y. Trzymamy Y. Mamy Y. My tyle co wróciliśmy z meczu, nie?
No.
Jeszcze to
No tak też.
zremisowali nasi z Lesznem dwa dwa.
A mogło być lepiej.
A mogło być lepiej, no mogło, ale to dobrze ten remis, bo przegrywali dwa jeden, więc trzeba patrzeć z drugiej strony na to trochę inaczej, nie?
Staraj to O, tu są te spodnie, czego my szukamy.
No. No to będzie tak to jest, no. H. H. Dobra. I ostatnia U. No nie będzie U. Nie tym razem niestety. Tak, krzyżówki to tak coś tu ostatnio kiepsko.
No to tak wszystko nie może być.
Hmm.
<clears throat> Taki niedosyt zostaje, nie?
Co? No nie dosyć, no.
Wiesz, mogło być razy dziesięć, to już by było też, nie? <laughs> No, ale już nie, nie, nie róbmy już, wiesz. Tysiąc jest, to co? Źle?
Lepiej małymi, małą łyżeczką niż za wczesnym dużą.
D C, dobra. Czyli krzyżówka przerąbana, ale, ale mamy, mamy to. Mamy to. Keno. Dwie piątki w jednym, na jednym kuponie. No to już jest naprawdę, że pierwszy raz mi się takie coś zdarzyło. Dwie piątki i trzy, i trzy trójki. Jedna piątka razy jeden mnożnik i jedna piątka razy trzy. Czyli tysiąc szesnaście złotych na tym kuponie. Kupon za osiem dych na dwadzieścia losowań z mnożnikiem. Oczywiście. I dziewięćset trzydzieści sześć plus dziewięćset dwadzieścia sześć, bo krzyżówka odpadła na plusie. Także jest ok. No, dobra, to dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, łapki. I widzimy się już jutro w poniedziałek. Jeszcze sobie muszę nagrać na czytniku, wrzucić, uwiecznić to, ten moment. No, dobra.
No to fajnie, tak.
No, tysiąc jest, także trzymajcie się, do następnego, cześć.
No. Cześć.